A na listku jak fuknąłem, to profesor Rajfus był, to był chłop, on wiedział, na wszystkim się znał. Kiedy zagrałem, to napisał w Gromadzie Rolnik Polski wirtuoz na listku. A ja tu była taka ta gruska, no to na grusce się też dobrze grał, tylko że ona puko. I no i urwałem to taki konor, nie jeden, tylko konor. I sobie myślę tak, jak mi jeden puknie, to wezmę drugi, bo wolno, nie? Tak strona się urwie, no to trzeba zakładać. Albo tak. No i, ale się nie urwało. No i tu pisze w Gromadzie Rolnik Polski, a Gromada Rolnik Polski to była na całą Polskę chłopska gazeta. Jak to wysytali w Kiczorach, w Lipnicy i tata w Tylmanowie, bo on też prenumerował. A teraz to wszystko polikwidowali, te chłopskie gazety, a Gromada Rolnik Polski i ten prawie, no tam, nie wiem, a niech zostało, nie moja sprawa, ale szkoda, bo chłopy czytali i może się to kiedy przywróci, ale wątpię, bo już teraz to. Ale nie w tym rzecz, gadajmy o tym, co trzeba było. I wirtuoz, a dopiero mi dało autorytetu i tatowi, że taki Ludwik tam na Orawie w Tylmanowie gadali, grał na listku i wygrał, i wirtuozem. A sobie myślę tak, a czy ja bym mógł oprócz siebie przyprowadzić kogo? No i no jak najbardziej. I wtedy dopiero myślę sobie, takie dwie dziewczynki pięknie gadają gadki. Przyprowadziła taką Surmę, Jolantę i druga taka była Wątorczyk. Takie dwie dziewczynki przyjechały z mamami. <clears throat> Jedna z mamą przyjechała, przepytuję, że mi się za tego. I opowiedziały godkę. I jak opowiedziały godkę, co słyszały od mamy, czy od matki, tu ci komisja gada, co to za dziewczynki, jaki talent do gadania. Zdobyły pierwsze miejsce, w nagrodę my pojechali przez Dunajec z tymi szifami, z marynarzami górskich rzek. No i potem mnie to pochwalili, że ja tak zaczynam z tymi dziećmi tu, a kiedy ja jeszcze kogoś ich przywlókł. No to ja potem wziął takiego dorosłego, jeszcze sam zagrał na skrzypcach i tak coraz bardziej, coraz bardziej tą Orawę z Lipnicy tu na Sabałowe Bajania przywiózł. Ale ci, co byli tu na Sabałowych Bajaniach, trzeba przyznać, pan Pitorak, gazda, górol, Koszarek, pan Haniaczyk, oni tu byli, jakby oni tu zgazdowali. A ja taki niby przybłęda. Ale że widzieli, że ja się tym okropnie interesuję i żeby w duszę, ja tu nawet nocował przez te 3 noce, 3 dni jak to trwało, to słuchał, jak gadają i uczyłem się rozumu, jak grają, a jak grają, to nie mógł tak grać jak górole, czy tam ci ze Spisza, Bo tam sie tak zjeżdżali z Krościanka, z Pienin, czy potym tak corŏz bardzij, a z Żywca dużo było. I uczyłech sie rozumu, aha, no na Sabałowe Bajania trzeba jechać z tym, z tym, z tym. I robić tak, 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 tak. I z nimi w zgodzie żyć. I ôni mie przijyli, ci Koszarek, jeszcze bōł taki drugi, Bunda, a jeszcze, niy, ale po prostu jŏ by to powiedzioł, ale w kożdym razie Sabałowe Bajania spowodowały na mie jako na nauczycielu to, że jŏ sie zajōł kulturōm ôrawskōm, śpiyw, gŏdka, taniec, to tyż potym my tu jeździli, bo na karnawale, ale specjalnie gra na instrumentach, śpiywanie indywidualne takie, a u nŏs było jeszcze takich bŏb, co umiały po starodawnōmu śpiywać te pieśni, co Mika nōm zebroł w 32. roku, zebroł te pieśni tam i taki śpiywnik, to trochę z niego, a trochę jŏ już wiedzioł, że jak w śpiywniku sōm pieśni, to ône niy zginōm, ale jeszcze dużo po wsi. No to chodziōł do Hōndrasa Węgrzyna, to Gienka Bukowiancynego, to jeszcze innych muzykantōw. A takich muzykantōw było, jŏ niy wiym dlaczego, takich samouków, co se groł dlŏ siebie. Robiōł koła. Robiōł koła cały dziyń, umordowany, umordowany. A przez to wieczōr zaświyciōł lampã naftowōm i grŏ se, jŏ se idã, no grŏ. To wlŏzech do izby, ćma, dziadek se grŏ, śpiywŏ, hej, zagraj mi, muzyczko, hej, jako śpiewnik growoł, hej, kiech sie na kamieńcu, hej, kiech sie na kamieńcu, hej, z kołeckami bŏwoł. A dziadku, a takōm, a takōm, a jŏ zaś mu przysekundowoł. Hej! Dziadek sie ucieszył, a co wyście za jeden uczytel? No to potym delikatnie, delikatnie dziadka prziniōs mu tam machorki, tabaku i tak ludzik poznawoł, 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 ale sōm niy bōł dumny z tego, że to jŏ, tylko hebojcie do Bukowiny. Ale do Bukowina, tu chłopy, gōrale śpiywali, grali, a my takie niby, no jak my wiedzieli, tak my grali. Ale jŏ chcioł, żeby to tak, ta melodia, jak bydziecie grać, żeby struny były, bo były ino stalowe, z drutōw mieli, z kabli. Jak Rusi przijechali, to mieli kable te telefōniczne grube. To były A struny, jŏ im kŏzoł robić. A Niymcy, jak uciekali, to mieli cieniutkie. Rzeczywiście była ciynka. A grubōm strunã to krynci.
I kiek tu wziął tak, ale jak nauczył, nauczył tak, że mogliby tu przyjechać, bo nie na pierwsze miejsce. Ale profesor Rajfus, magister Bogucka, czy inny, czy taki Bubak, czy Szewczyk, on, Szewczyk, magister, dyrektor muzeum, on spojrzał na portki, to od razu powiedział: he, gdzie te, co ci te portki są? Ale nie na mnie się darł, tylko widział jak na ich, to ja cicho siedział i człowiek rozumiał. A, na Sabałowe Bajania, ja, to trzeba mieć portki oryginalne orawskie. I ja tak sobie myślę, no, jedne są tak wyszywane, drugie inaczej, w Małej Lipnicy tak, tam. A to ja was tu ubierę teraz. Poszedł z Małej Lipnicy taki wróbel tu gŏdać gŏdkę, to się ubrał w te portki. Jak ten Szewczyk skoczył, jakie to piękne portki, kto ci to? Jo, to pan? I zainteresował się mną, kiedy mu powiedział, że baba jeszcze szyje portki, o, to ona musi wiedzieć, żeby się prawidłowo, a ona się uczyła od tych takich, co prawidłowo krawców, a wyście pan uczony w piśmie. Ja uczony w piśmie, ale ja to mam, ja to. I dobrze, że się nie pogniewał, no bo on uczony w piśmie, on wie, a baba czy ten chłop to wie, jak to szyć. I zauważył jedne portki, nigdzie nie było, tu było no, normalnie, tu nic, a tu był piękny ten, zauważył te portki. I tak my się pokolegowali, że potem on przyjechał i z profesorem Rajfusem i powiedział: „Babo, baba będzie te portki szyje z chłopom”. No szyje, bo jadą na Sabałowe Bajania, jadą gdzieś i muszą być to prawidłowo szyte. To my ci jest, dobrze szyjesz, ale jeszcze będziesz lepiej szyć, jak my ci to powiemy, jak to powinno być, bo tak musi być i koniec. Profesor Rajfus wziął papier, wyciął to i to, tak ma wyzierać gunia, a ten, tak portki. Ale ona już wiedziała. I tak my się dogadali, a za to kōnto, że oni przyjechali, że powiedzieli i mnie nauczyli, a jak ja już w takich portkach tu przyjechał na Sabałowe Bajania, to znaczy, to musiało grać, a innych, znaczy nie krzyczał, ale zwracał uwagę. I to jest właśnie to, te Sabałowe Bajania dały mi, mnie, bo żeby nie Sabałowe Bajania, to ja bym nigdy tego muzykowania, pod każdym względem trzeba było ratować, bo Niemcy, Rusi popalili portki, wszystko, bo oni nawet i do tego stopnia, nie powiem, że ta hańba i wstyd, co potrafili w japatyce maści pozjadać, no bo no, niestety tacy byli żołnierze, że to nie krytykuję, bo tak było, ale wracając do tego stroju.
I jŏ bōł wtedy zadowolōny, że jak żech dzieci w szkole uczył porzōndnie, bo widocznie uczył porzōndnie, bo mioł bardzo dobre ôpinie, to i nauczył je grać, ubrać, śpiywać, tōńczyć, bo sie pytoł pani Boguckiej, pana Rajfusa, pana Szewczyka, pana Bubaka, ôn bōł ôd gwary. Czy jŏ to dobre robiã? Dobre! No to jŏ za darmo na te Sabałowe Bajania przijyżdżoł, tu to żech ani piniyndzy niy broł. No, ale sie ôkazało, że jŏ bōł taki gadatliwy, a tu pan Pitorak prowadził, pan Haniaczyk, no i Garlato, niy Garlato, bo sie niy ôbrazi pani Wanda Czubernat, no to ôna była przecież wygadano tak i dzisiej, no, co zacznie, to abo satyrycznie, abo tak, abo owak, do tego je stworzōno, no to tako je i dopōki niy umrze, to tako bydzie, już sie niy naprawi. I zorientowali sie, że co by to było, jakby tak tu sami gōrole, gōrole, a jakby tak bōł stryj i Orawiec to tu prowadził. No i a Jyndrol bōł taki stryk z Poronina, ôn przepowiadoł pogodę, ale mioł takie rōżne problemy. No i my to zaczli razym, kej my to wziyni sitwę, to niy tak teroz, co jŏ niy krytykuję, a idzie, ôdczyta. Wystąpi teraz Bandyk Eugeniusz, lat 12, z Lipnicy Wielkiej. A my niy. Helo, Jantek, a skōnd ta jesteś? A z Poronina. A z Wyżniego czy z Niżniego Końca? No, grajōm? O, grajōm, grajōm, jakie? A sabałowe i takie, i takie, i takie. A niy zagrołbyś? No ba jako, zagrōm, ale niydługo graj, bo tak si 5 minut, no nojwyżyj 7 minut. Hewoj tutok, zagrosz jak trza. Ôn prziszoł, groł. Inny zaś, inny zaś. I tak to było. No i tak to wszystko złożyło, że my nawet i, no, rŏz było tak, że Jyndrola niy ma. Pytajōm sie, no, kaj Jyndrol? To my wyprawili kōmedyjōm takōm. Słuchejcie, stryka Jyndrola niy ma, wiycie przeco? Bo ôn mioł jednōm babã, mioł dzieci z nimi. I ôna umarła. Ôżynił sie z drugōm babōm i tyż mŏ z niōm dzieci. I wiycie co? Rano sie powadziły, potym sie pobiły. I te dzieci Jyndrola pobiły sie z tymi dziećmi, co mioł z drugōm babōm wcześnij. Ile było śmiechu. A jŏ jak groł na listku, to mi zaś Wanda przypiła łatã takōm, że mi kozy, niy mōm futera, abo mi pod futerał zjadły kozy. Abo żech listek stracił, a potym my wymyślili, Wanda wymyśliła takie czasopismo, a humorystyczne. I żeby to już, bo żeby to długo niy ôpowiadać, Chciałem powiedzieć, że dzięki temu Sabałowym Bajaniom tutaj zdobyłem kilkanaście pierwszych miejsc w graniu, w śpiewaniu, w graniu na fujarce, w graniu na listku i na skrzypcach. Tylko listek nie jest instrumentem orawskim, tylko jest tam lachowskim, a i żywieckim, ale grałem. I zdobyłem pierwsze miejsca, czasem i drugie, ale to nie dlatego. Ale moi uczniowie, których tu przyprowadzałem, co ich nauczyłem od dziecka grać, jak już byli w kategorii dziecięcej, potem w młodzieżowej i w dorosłych. To pan Józefowski z Nowego Sącza, świętej pamięci, był doskonałym muzykantem. To jedyny muzykant, który był w jury. I on był tego zdania, co i mo. Bo jak ja zagram melodię orawską, czy obojętnie na konkursie, nie mówiąc tu, bo to są fachowcy, ale gdzieś, to tak rozumiesz, że jak ja zagram, to jeżeli źle, to mam prawo iść do jurora i powiedzieć: proszę pana, a gdzie ja to źle zagrał? Nie powie, ja to jestem uczony, ja to tylko się nauczyłem. Tak jak jest trener teraz, jak się gra w...
Panie Ludwiku, to zagrajmy jeszcze na koniec, bo to nie jest taki długi program.
No.
14 minut mi zostało taśmy.
Tak, to jeszcze pan Ludwik zagra, tak.
Ojej, to się trzeba było gadać, żeby nie gadał.
Jeszcze na zakończenie.
No taką pieśń orawską, inną. To orawskie pole białym kwiatkiem kwitnie. Kto się tam dostanie, nachodzi się pięknie.